Ok, słuchajcie, teraz zajmiemy się programowaniem tych pilotów tutaj do tego napędu NICE'a. Trzy piloty mam, zaprogramuję je sobie zaraz. I teraz tak, programowanie zaczynamy. Jedziemy po kolei. Każdy z tych pilotów zaprogramuję tak, że będzie tutaj na górze funkcja bramki, na dole funkcja pełnego otwierania bramy i zamykania. Czyli zaczynamy tak. Przycisk P1 tutaj naciskam przez jakieś 3 sekundy, aż ta dioda L1 zacznie migać. Następnie naciskam wybrany przez siebie przycisk w pilocie. Po chwili zwalniam go, odczekuję 10 sekund, aż centralka zapamięta ten przycisk. I tak robię z każdym przyciskiem po kolei, także jedziemy. Zapaliła się dioda L1, także teraz kilka sekund wczytuję pierwszego pilota. Zaczyna migać, zwalniam. Teraz jak widać centralka wczytuje ten pierwszy przycisk. Zgasło, jest ok. Jedziemy z drugim przyciskiem. Cyk. Drugi przycisk. Miga. Dobra. Drugi przycisk zapamiętany. Trzeci teraz. I czwarty. Dobra, zapamiętało mi to. I teraz próba generalna, czyli odsunę się trochę. Jedyneczka. Jak widzicie, funkcja bramki zaprogramowana. Otwiera się jedno skrzydło. Przycisk numer 2, zamykanie. Skrzydło mi się tutaj ładnie zamyka.
Dobra, zamknięte. <clears throat> Przycisk numer 3. Funkcja otwierania bramy powinna się włączyć. Jak widzicie, dwa skrzydła ładnie się tutaj otwierają. I przycisk numer 4. Pełne zamykanie. Jedno skrzydło zabrało, drugie zabrało. I pilocik w prosty sposób zaprogramowany. Także teraz zaprogramuję sobie te dwa pozostałe, ponieważ potrzebuję 3 piloty tutaj. No jak widzicie, temat prosty. Także dziękuję Wam za obejrzenie filmiku. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.